Pytaliście o to, jak wykonuje się instalacje sanitarne i elektryczne w domach modułowych i zaraz Wam to pokażemy. Jesteśmy na płycie fundamentowej. Tutaj mamy wyprowadzony króciec pod pion kanalizacyjny. Widzimy sporo podejść, bo jesteśmy w miejscu, gdzie będzie stała kotłownia. Mamy praktycznie większość podejść pod elektrykę i pod wodę. Drugi etap, kiedy moduł już stanie, pierwsze łączenie pomiędzy króćcem a pionem. Instalacja wodkan w domu modułowym w stanie deweloperskim. Kuchnia, podejście pod zlew. Instalacja wody przygotowana do łączenia parter piętro. Jesteśmy w pomieszczeniu W C. Instalacja wodno-kanalizacyjna przygotowana do połączenia. Tutaj mamy dwa łączenia. Pierwsze płyta parter, drugie parter piętro. Instalacja wody i C O przygotowana pod jednostkę wewnętrzną pompy ciepła. Instalacja ogrzewania podłogowego, górna warstwa wykonywana bez łączeń. Instalacja wody w szachcie technicznym do połączenia między modułami.